Nic na świecie się nie liczy, tylko władza. Władza mocna, niepodzielna, absolutna. U nas w Bari taka władza jest odległa niczym droga do Krakowa albo Kutna. Jako mądra uczennica własnej matki, wiesz, że krajem będziesz rządzić poprzez króla. Lecz uprzedzam, co donieśli mi posłańcy, władza w Polsce się w potwornych rodzi bólach. Nawet jeśli jest to misja niemożliwa, ja podejmę się jej chętnie, bo mam talent. Król na pewno to doceni i zrozumie, nie zostawi mnie.
Kocham Lanckoronę, uwielbiam ten zamek, uwielbiam te ruiny. Bywałam tam często o północy <laughs> nieraz. Nad głowami nietoperze latały. <laughs> Bardzo lubię ten zamek i zawsze miałam marzenie, to znaczy zawsze, no od jakiegoś czasu, żeby jednak tę Bonę do siebie, do Lanckorony sprowadzić.
Wspaniałe wydarzenie na lanckorońskich ruinach zamku razem z królową Boną, która do nas dotarła, która opowiedziała historię. Ocenimy ją za 1000 lat, dzisiaj była połowa. Wiele osób, które tutaj przyszło, wspięło się na te lanckorońskie pagórki, mogło podziwiać przepiękny spektakl. Za rok powtórzymy coś takiego. Myślę, że to jest miejsce, które ma swój klimat i zawsze tutaj wszyscy są mile widziani.
I była Bona, a tu nagle, no co jest grane?
Niech żyje Polska! Niech świętuje dobrą zmianę!
Papa Koda, Papa Koda, to wolna miłość, luz i gracja, fascynacja, nonszalancja, wdzięk, uroda. Papa Koda, Papa Koda, na nowe czasy, nowe czasy, a na masy w nowych czasach przyszła moda.
Czy pamiętacie partię szachów w czwartej scenie? To wbrew pozorom podstawowe ma znaczenie, bo choć reguły jako człowiek sobie cenię, to pomyślałem, przegram, jeśli ich nie zmienię. Czy Papa Koda był agentem? Któż odpowie? Zresztą na czyim dziś polegać można słowie? Choć Papa Kody wypijecie dzisiaj zdrowie, ta partia szachów, selbstverständlich, wygrywają Habsburgowie! Ja.
Papakoda, papakoda, to wolna miłość, luz i gracja, fascynacja, nonszalancja, wdzięk, uroda. Papakoda, papakoda, dla ludzkiej masy nowe czasy, a na masy w nowych czasach przyszła moda.
To jest fajnie, że akurat Bona rozpoczęła tutaj wielkie koncerty po, nie wiem, po 100, po 200 latach tutaj. Bo przecież ten zamek kiedyś miał czasy swojej świetności i na pewno tu się działy też piękne imprezy i koncerty. Także my zaczynamy znowu. A na dziedzińcu będą na pewno mniejsze formy. Jest to świetne miejsce na kameralne koncerty, cudowne. Tam jest świetna nie tylko atmosfera, ale tam jest piękna akustyka. Jest kameralnie, jest dość intymnie. No i jest pięknie, pięknie zrobione te ruiny.
Takie imprezy będą pojawiać się cyklicznie, ze względu na to, że rejon tych ruin zamków, cały klimat, las tutaj, który jest, jest wspaniały i żeby mogła się tutaj krzewić kultura.
Czy była dobra, czy niedobra, trzeba przysiąc.
Czy była dobra, czy niedobra, trzy przysiąc.
Lecz się dowiemy, lecz najwcześniej za lat 1000.
Że się okaże, lecz najwcześniej za lat 1000.
Już od analiz całkiem sprzecznych boli głowa, a to dopiero przecież stuka nam połowa.
Już od analiz całkiem sprzecznych boli głowa. A dziś dopiero przecież stuka nam połowa.
Czy była dobra, czy niedobra, trzeba przysiąc, lecz się dowiemy, lecz najwcześniej za lat 1000.
Bona. Trzeba przysiąc, okaże.
Już od analiz całkiem sprzecznych boli głowa, a to dopiero przecież stuka nam połowa.
Analiz całkiem sprzecznych. Dopiero połowa.
Bona królowa,
Bona królowa, Bona królowa,
Bona królowa, marna królowa, dobra królowa,
marna królowa, dobra królowa.
Czy była dobra, czy niedobra, trzeba przysiąc, że się dowiemy, lecz najwcześniej za lat 1000.
Czy dobra? Trzeba przysiąc? No, za lat 1000.
Już od analiz całkiem sprzecznych boli głowa, a to dopiero przecież stuka nam połowa. Bona królowa,
Aha, Bona królowa, Bona królowa,
Bona królowa, dobra królowa, marna królowa,
dobra królowa, dobra królowa, Bona królowa,
Bona królowa,
Bona królowa,
Bona królowa,
Bona królowa,
marna królowa,
marna królowa, dobra królowa, Bona królowa, Dobra królowa!
dobra królowa, Bona królowa, Bona królowa, marna królowa, dobra królowa.
Marna królowa! Dobra królowa.
I z tym pytaniem zostawiamy Państwa.
Niesamowite.